Rozmowa poranka.
jedenaście minut po ósmej. Michał Pierończyk, nowo wybrany prezydent Rudy Śląskiej, jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Od gratulacji trzeba by zacząć, więc gratulacje.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Wygrał pan zdecydowanie, no, chyba nawet bardziej zdecydowanie niż ktokolwiek mógłby podejrzewać. Przewaga gigantyczna nad pana konkurentem Krzysztofem Mejerem, ale można chyba to odwrócić i powiedzieć, im większa przewaga, tym większa odpowiedzialność.
Tak jest, no, każdy głos to jest odpowiedzialność. No rzeczywiście ten wynik przekroczył moje oczekiwania, ale powiem w ten sposób, no, te, marzyłem sobie, żeby to było takie zwycięstwo jednoznaczne, bezdyskusyjne, bo to wtedy zawsze łatwiej się rządzi i łatwiej sprawuje tą władzę. Niemniej osiemnaście tysięcy czterysta głosów to są głosy, z których się bardzo cieszę, ale jest to, czuję tą odpowiedzialność, że mieszkańcy zaufali, teraz trzeba wypełnić ten obowiązek.
A ma pan pytanie, na ile to jest mocny mandat, jeśli ta frekwencja, no fatalna, trzeba powiedzieć. Oczywiście można było się spodziewać, że tak właśnie będzie, bo to wybory nie w terminie, to zwykle tak bywa. Ale jednak to jest poparcie mniejszości tych Rudzian, którzy mogliby pójść do tych urn i zagłosować.
No tak już jest od dłuższego czasu, niestety. I ta frekwencja z wyborów na wybory nie rośnie, tylko raczej spada. I to jest taki pro- problem ogólnopolski. No ja zawsze sobie życzę tego, żeby była ta frekwencja jak najwyższa. Każdy, kto startuje, tak chce. No ale pytanie, co zrobić tak w skali kraju, żeby, żeby jednak ludzie chodzili do wyborów. I tak myślałem nad tym w ciszy wyborczej w sobotę, co robić. No i, i myślę, że jakaś grupa osób w ogóle nigdy nie chodziła na wybory i trzeba im to pokazać. Gdzie oni konkretnie mają iść, do jakiego lokalu, do jakiego budynku, jak to wygląda, żeby, żeby po prostu ośmielili się iść i, i zagłosowali. Myślę, że to powinno pomóc. Mam pewien pomysł, jak to, jak to zrobić w Rudzie Śląskiej.
To pomysły będzie miał pan szansę wdrażać, ale może to jest tak. Niektórzy powiedzą, no, niezależnie od tego, czy pójdę, czy nie zagłosować, to co w tej Rudzie Śląskiej dla mnie się może zmienić? No i to jest niepokojące chyba.
Ale tak jest chyba w każdym mieście naszego kraju. Ja oglądałem te frekwencje i z innych wyborów przedterminowych. No myśmy tam byli troszkę poniżej, ale zawsze Ruda Śląska z frekwencją była poniżej średniej. Prawie zawsze. Więc tu też no, nie odstawaliśmy. No, ten mandat jest coraz...
To może to jest żółta kartka dla samorządowców z Rudy Śląskiej. Wszystkich, niezależnie od tego.
Ja myślę, że to nawet szerzej trzeba powiedzieć dla wszystkich, którzy startują, dla całej klasy politycznej.
No i trzeba, trzeba od, od, odwrócić ten trend, ale to jest praca u podstaw. Niemniej musiałyby być rozwiązania, które kiedyś były, że w klatkach schodowych były obowiązkowo informacje, że ten mieszkańcy tego budynku głosują w tej i w tej komisji pod takim adresem. To, to może by coś już dało, tak? A póki co, no, apelowanie, no ja, mi się wydaje, że, że patrząc na wynik, to ja zmobilizowałem tą grupę, która chciała iść na mnie, więc, więc tam ponad osiemnaście tysięcy głosów to jest spory kapitał.
To teraz o tej pracy u podstaw, o której pan mówił. Pana pierwsza decyzja bez zmian, pomóc mieszkańcom w czasie zimy nadchodzącej, której wszyscy się boją?
Tak, tak. Przede wszystkim to jest temat. Ja o tym mówiłem już tutaj w studiu no, kilka tygodni temu, na początku kampanii. Teraz to chyba jeszcze bardziej jest widoczne, bo, bo te informacje z mediów dochodzą, że ludzie się coraz bardziej niepokoją, jest coraz chłodniej, więc, więc to jest ta pierwsza decyzja. Zebrać ludzi odpowiedzialnych za zarządzanie kryzysowe, za pomoc społeczną, jeszcze za energetykę, bo doszło w międzyczasie zadanie, że musimy oszczędzać.
No, no właśnie, to żeby komuś pomóc, to na czymś trzeba zaoszczędzić. To na czym zaoszczędzić w Rudzie Śląskiej?
No, chciałbym się zapoznać z tymi propozycjami, które już zostały opracowane w urzędzie. To zaprzysiężenie ma być w czwartek, więc dopiero wtedy będę wiedział. Oczywiście no, pomysły są takie konwencjonalne, tak, że inaczej światłem operować, czyli, czyli zmniejszyć ilość palących się świateł albo na godziny to ro, ro, rozpisać, tak, że w tej nocy głębokiej wyłączać. No, to są takie konwencjonalne pomysły, ale trzeba tu chyba wyjść poza te konwencjonalne pomysły. Zobaczymy, na czym stoję, bo to, to jest ważne.
A widzi pan szansę na taki dialog z rządem właśnie a propos tego, żeby prąd już droższy nie był dla samorządów, a nie żeby samorządy musiały oszczędzać?
Dialog z rządem jest na pewno bardzo potrzebny i trzeba rozmawiać o wielu sprawach. Ja wczoraj zaapelowałem o to, żeby finanse samorządów reformować, ze szczególnym naciskiem na finansowanie lecznictwa powiatowego. Mamy problem w Rudzie Śląskiej też ze szpitalem. I na pewno dialog jest potrzebny, jest znacznie lepszy niż, niż jak słyszałem w kampanii, że my wymusimy na, na, na rządzie coś tam. No niczego nie wymusimy, musimy się dogadać, tak? Musimy porozmawiać, pokazać, jakie są problemy i, i, i się dogadać, bo robimy to nie dla siebie, tylko dla mieszkańców. To mieszkańcy oczekują pewnych usług od samorządu, no i teraz my nie powinniśmy ich rażąco obniżać jakości tych usług, żeby zaoszczędzić. Jest, nie możemy iść ciągle w tym samym kierunku, więc liczę na to, że tu dialog będzie.
Co do cen energii, czy jest dobre rozwiązanie, to jest takie sterowanie jakby ceną energii. Nie wiem, czy to się w, w naszych realiach tu już takich wolnorynkowych uda zrobić. Ale, ale no może ktoś coś ciekawego zaproponuje, co będzie efektywne.
No tylko teraz jest tak, że sam pan, no, nie wątpimy w pana talenty, ale pewnie sam pan niewiele ugra tutaj.
Mhm.
To z innymi samorządowcami trzeba działać, no tylko pana sytuacja jest taka, że inni samorządowcy na wspar- wsparli pana konkurenta na starcie w kampanii mhm. wyborczej.
Ale tych samorządowców jest bardzo wielu i powiem szczerze, część z tych osób, które gdzieś tam się pojawiała w kampanii wyborczej, no już pogratulowało tego zwycięstwa, więc te kontakty mam. Ja muszę przypomnieć, że jestem od dwunastu lat, byłem wiceprezydentem. Do wa-
Ale za złe pan nie miał im trochę jednak, że tak jednoznacznie się zadeklarowali?
Ja to oglądałem z punktu widzenia wyborcy z Rudy Śląskiej i się zastanawiałem, czy, czy to skłoni kogoś do głosowania, czy go nie skłoni. I mam wrażenie, że, że no, to była jakaś niedźwiedzia przysługa wykonana na rzecz kontrkandydata, więc w sumie na mój plus, tak? Ja to tak widzę i to nie jest tylko moje zdanie, ale wracając do tych relacji, no ja uczestniczyłem w różnych gremiach, byłem takim ekspertem od mieszkalnictwa dla Śląskiego Związku Gmin i Powiatów, więc to przez kilka lat trwało, więc, więc te relacje są. Do Warszawy jeździłem na zespół Komisji Wspólnej Rząd-Samorząd, tam żeśmy opiniowali propozycje prawne, które były, więc, więc to też lata od dwa tysiące piętnastego roku się to działo, więc ja te relacje mam i, i tu się nie obawiam tego, że ktoś nie będzie chciał ze mną rozmawiać. Wracając do pana jakby tej pierwszej tezy, powiem, ja wczoraj wykorzystałem te pięć minut, co zrobiłem z premedytacją, bo te, te media przyjechały. To jest ten moment, kiedy tu z Rudy Śląskiej powinien iść ten sygnał do całego kraju i ja to wczoraj zrobiłem, mówiąc w ważnej, bardzo ważnej sprawie i myślę, że te organizacje samorządowe różnego szczebla i, i, i różne organizacje, myślę, że to podchwycą i też będą to, jak mówią o tym od miesięcy, od lat, to że to też wesprą.
A jak wyborcy Marka Wesołego? Czy ma pan takie wyliczenia? Ilu z nich, którzy zagłosowali w pierwszej turze na pana posła Prawa i Sprawiedliwości, zagłosowało w drugiej na pana? Pytam o to dlatego, że to są ludzie, którzy pewnie inaczej widzą problemy samorządu niż pan, niż Krzysztof Mejer.
Mhm. Mhm.
I może być tak, że przy kolejnych wyborach, jeśli pan jednoznacznie powie, no nie, rząd nam przeszkadza, no to już tych głosów pan nie dostanie.
Panie redaktorze, to ja zacznę od tego, o czym mówiłem w kampanii, to podkreślałem, to się nie zmienia ani w kampanii, ani po kampanii. Ja jestem nastawiony na współpracę, na dialog, na rozmowy, więc myślę, że tu mamy wiele wspólnego z wyborcami jednego kontrkandydata, drugiego. Patrzymy na Rudę Śląską jako całe miasto. Ja podkreślam, że chcę być prezydentem wszystkich Rudzian, niezależnie na kogo głosowali i czy głosowali, czy nie głosowali.
Więc taka ścieżka, taka rola. Nie mam analiz, ilu, ilu tych wyborców. Przypuszczam, że spora część głosowała na mnie. No tak patrząc na, na, na mnie i na kontrkandydata, no ja, ja się wydaję tym osobom im bliższą, tak? Więc, więc to w taki według mnie naturalny sposób się stało, że część, znaczna część, bo ja tych głosów miałem w pierwszej turze jedenaście i pół tysiąca, teraz o siedem tysięcy więcej, więc to jest duża różnica. Więc myślę, że część spora głosowała na mnie.
No to teraz zobaczymy przez półtora roku, jak, <laughs> jak, za jak bliskiego będą pana mieli. Ostatnie moje pytanie. Czy może pan zapewnić z tego miejsca, panie prezydencie, że pana współpracownicy, ci, których pan ogłosi w najbliższych dniach, bo pan się deklaruje jako samorządowiec, czy to też będą ludzie niezwiązani z partią polityczną?
Tak mogę to zadeklarować. Jasno i wyraźnie.
Z, z Rudzką Platformą też, która pana poparła na przykład?
Powiem, powiem w ten sposób. Chyba trzeba być bardzo wiarygodnym i mówić to, co w kampanii, to później mówić po kampanii. I to jest chyba klucz do, do budowania pozycji społecznej w ogóle całej klasy politycznej, żeby mówić o tym w kampanii, a później mówić to samo po kampanii i to robić jeszcze. Więc ja w kampanii mówiłem, że to mają być, bo mówimy o wiceprezydentach, o zastępcach, że to mają być ludzie, którzy są fachowi, z doświadczeniem, rudzianie i bezpartyjni, i ja to powtarzam dzisiaj też tutaj, więc tak to wygląda i, i tą drogą będę szedł.
Michał Pierończyk, prezydent Rudy Śląskiej, nowo wybrany. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio eM sto siedem i sześć F M.